Ok, zobaczmy sobie na Bitcoina. Bitcoin, to co wam powiedziałem, no spada. Mówiłem wam w piątek, pokazywałem wam, kto nie wierzył, ten gapa. Ja żałuję, że tego jakoś tam nie rozegrałem. Tak zwany diabelski szczyt i po tym szczycie Bitcoin no leci prosto to hell, go to hell. Także trzeba będzie zobaczyć, jak będzie tak zwany diabelskie wsparcie i wtedy będzie można się zastanawiać, czy Bitcoin nie odreaguje. Jak widzicie, za Bitcoinem wszystko poleciało w dół. Zobaczmy, co najwięcej dostało do przodu. Stacks, KuCoin, XDC Network, Gemini Dollar, Stablecoin <laughs> 0,2. Tak naprawdę nic tutaj do przodu nie idzie. <laughs> Tak to jest, jak się cały czas napierdziela te testnety. Sui minus 12%, Pepe tak rosło, tak rosło i co? I się powoli zjebało. Dzisiaj to jeszcze nie jest najgorsza cena. Najgorsza cena chyba była w niedzielę nad ranem, albo to była jeszcze sobota, było 22. Także Kaspa leci w dół, ale patrzcie, Pepe jakoś tak w miarę się trzyma tymi procentami w stosunku do Sui. Sui bardziej po tyłku dostało. No i co? Mamy kolejne spadki. <laughs> Witaj, Macieju. Właśnie mówiłem, że dzisiaj Światowy Dzień Osła, także pozdrawiamy wszystkich osłów. <laughs> Także macie czerwono, tak jak mówię, ostrzegałem, diabelskie szczyty i wybiły i to jest oznaka spadków, także no zobaczymy. Ja prorokuję, że do września zobaczymy jeszcze na Bitcoinie 22, 24. A co z tych tutaj, to dopiero jak będę miał tą taką kulę, to będę mógł wam precyzyjniej wywróżyć, ale to trzeba z piekła, muszę gdzieś wygrzebać. Dobra, tak jak zapowiadałem, to dzisiaj sobie pogadamy o SpartaDex trochę. Siema, ja Tamada. No i z pierwszych takich wiadomości, jeżeli ktoś coś przegapił, no to wjechali na DAO Maker. A co to oznacza, że jak wjechali na DAO Maker, to może być grubo, bo tam zazwyczaj pozycje robią odpowiednie wyniki, więc też, którzy są bogolami i mają na swoich portfelach sporo hajsu, no to mogą w tym wypadku spoglądać na to i spróbować złapać swoją alokację na DAO Makerze. Dodatkowo macie już wymienione sposoby, jak ten airdrop zostanie przeznaczony. Czyli macie lock dropa. Lock drop to znaczy, że będziemy zamykać pulę płynności. I z tego, co widziałem, to ta pula płynności będzie ETH USDT O ile czegoś nie pojebałem. A jeżeli tak nie było, to... A jeżeli tak jest, to mnie poprawcie, bo wydaje mi się, że w tym kierunku to pójdzie. No i co? Też musicie spojrzeć na to, oczywiście to będzie odblokowywane, tak? 50% potem z takiego lockdropa dostaniecie i potem linearnie przez 6 miesięcy. To nie jest dramat, 50% to już można się fajnie skeszować. Tylko pamiętajcie o tutaj zmiennej tej stracie, tak, że potem jak wam za bardzo to wszystko się od normy odchyli, to żeby te tokeny, które otrzymacie, żeby one wam to zrekompensowały, a nawet dały dużo więcej zarobić. Zobaczymy, jakie tam będą procenty. No i kolejna taka ważna rzecz, no to też utility. Wkrótce, tutaj już gdzieś to było podane, kiedy to będzie otwierane. Ja się nie skupiam na NFT-kach, ponieważ tych NFT-ków nie mam. 8 maja, o, w dniu dzisiejszym, dobrze przyuważyłem. Także pewnie część z Was, którzy już posiadają te NFT-ki, no to czekacie i zastanawiacie się, co Wam odkryje i co tutaj, jakiego dostaniecie Spartanina. Oczywiście cały czas można kupić tych Spartatów. Ja na razie się nie silę na takie zakupy. 0,16, chociaż jakby Ethereum do piekła poleciało, zaraz zobaczmy, ile to jest. Nie to... Ne. Dobra. Znajdźmy sobie Ethereum, zobaczmy, ile to teraz kosztuje. Przypominam, że można było dużo taniej na samym początku, jak to tutaj się pokazało. 1,65. 300 dolków. No. To jak ktoś ma 300, 310 dolków wolnych, kurde, nie wiem, to powiem szczerze, że chyba bym kupił zawodnika, jeżeli chodzi o te 310 dolarów. To tak to można sobie z 10% kapitału. Jak macie luźnie 3000, no to 10% kapitału, 300, wydaje mi się, że wtedy taka rozsądna. O Macieju, myślę, że trochę się pośpieszyłeś z zakupami ETH. Wydaje mi się, że jeszcze zobaczymy troszeczkę tutaj spadki na Ethereum. Także przypominam, diabelski szczyt, co to nam oznacza, że będziemy widzieć spadki. Także i teraz tak, jeżeli chodzi o testy, to tutaj też są informacje, gdzieś tam ci nasi airdroperzy i każdy, kto tutaj się bawi, spekuluje, że za testowanie Sparta Dexu również zostaną przyznane tokeny, więc rozbudowujcie swoje miasto. Ja swoje miasto rozbudowuję. Dzisiaj Senat chyba wskakuje na 34 level.
Kopalnia złota 44. I jeżeli ktoś od początku będzie zaczynać, to polecam jak najbardziej na samym początku rozwijanie kopalni, gdzieś tak do 30 levelu, potem się skupić na kopalni złota. Nawet można chyba przed 20 levelem sobie pozostałe kopalnie skończyć i skupić się na złocie, bo tego złota jak najwięcej będziemy potrzebować. Okej, 3 poziomy, jeden wjechał. No to kwestia, na jakich kolejnych poziomach masz tutaj te zakupy. Mi się wydaje, że nie, na Ethereum to nawet nie przeglądałem. Ale no, tych kwot, które widzieliśmy wcześniej, czyli 800, 1000, wydaje mi się, że tego nie osiągniemy, ale tak 1500, 1200 powinniśmy zobaczyć. Także to być może to będzie już ostatni moment, żeby się zapakować jakoś tak fajnie. O, 48 level u Moni Senat, także bardzo ładnie, bardzo ładnie. No i co, jeżeli chodzi o takie zabawy w rozwijanie miasta, no to macie Gala Games. Ja obiecałem, że coś wam przygotuję, natomiast z uwagi na to, że byłem ślaputem, to cały czas klikałem tutaj play. I tak sobie mówię, kurde, jak ja to w jakim cudem ja grałem ostatnio w Gala Games, jak teraz to mi nie chce. Może coś popsuli, może coś nie ładzia. No i klikałem, klikałem, klikałem i mówię, kurde, no jak nie chcą, żebym grał, to nie będę grać. A się okazało, że beta to już wam pokazuję. Town Stars tutaj klikamy. Town Stars Legacy to jest ta nowa wersja, ta beta. Wkrótce wlatują również testy Fortitude. Tower Defense, więc jak ktoś lubi te Tower Defense, tym razem to będzie na PC. Natomiast tam, gdzie Tomek pokazuje, no to zachęcam. <laughs> A dziś ślaput, a nie diabeł. <laughs> Ale jaka sytuacja, Macieju? <laughs> A, o to chodzi. No, trzeba pomyśleć. Generalnie alkohol można ze wszystkiego zrobić. Na studiach kiedyś słyszałem o alkoholu z krzesła, także są różne specyfiki. Oczywiście mamy ten May Mayhem. Ja dzisiaj coś tam obstukam te Town Starsa. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. No jak wiecie, ja się przygotowuję do Town Starsa tutaj do tego, żeby powalczyć o jakieś nagrody. Mam jakąś koncepcję, zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj jeszcze coś nagrać, żeby wam pokazać, jak rozpocząć. Zobaczę, ile tego czasu będzie. Również możecie pośmigać w Champions Arena, tutaj poprzez ściąganie, tak?
Z tego, co pamiętam, to chyba bardziej na samym początku można było na Androida i na iOS-a niż tutaj tą wersję PC. Chociaż może ktoś sprawdzał tego launchera. No i tutaj mamy RPG. Ja oczywiście również czekam na strategię. Na strategię. Teoretycznie było zapowiadane, że również w May Mayhem można grać w Mirandusa. Natomiast ja tutaj nie widzę, żeby można było popykać. No i ja oczywiście czekam tutaj, jak zostanie odpalone Echoes of Empires, tak żeby można było w jakąś strategię w końcu pograć. A u mnie mniszka jest od groma. Ja ci powiem, ja mam takie pasy wzgórza zieleni, że naprawdę mógłbym tego potąd pewnie nazbierać. Takie coś w rodzaju takiej łąki, tam rosną sobie czereśnie, wiśnie, różne takie rzeczy. Dziki się pasą, także ja mieszkam prawie przy samym lesie. W zasadzie nawet część takich, no może z balkonu nie widać, ale kawałek takiego laska, którego nie wycięli, no to coś tam jest, parę drzew na krzyż. Także jeżeli chodzi tutaj o to, pamiętajcie o Last Remains i tutaj wam wrzucam tego linka. Można sobie wypełnić tutaj tą formę i wykonać zadania, bo napisali, że wszyscy, którzy wykonają zadania, dostaną whitelistę. Więc jak wiecie, ja tutaj jakby próbuję wcisnąć się, żeby złapać. Tam widziałem, że 80 matików, no to jest szansa, że ten matik do tego czasu Matic spadnie. Matic spadnie i może to nie będzie 80 dolków, już nie ma. Już nie ma 80 dolków, więc można zakupić trochę tego Matika. I już 6 4, 5,5 dolka zostaje w kieszeni. No to grubo. Także jak widzicie, tutaj są odpowiednie pytania. No i za wypełnienie tego i zrobienie tutaj tej akcji można złapać się na whitelistę. Jak widzicie, all participants who complete steps 1 and 2, czyli wszyscy, którzy wykonają takie proste rzeczy i odpowiedzą na te pytania w Google Form, otrzymają whitelistę na Genesis Sale. I to nie koniec tych wszystkich whitelist, ponieważ również macie podobną rzecz w Legends of Elysium i w tym tygodniu zobaczycie na naszych kanałach Maćka i Muadiba możliwość do wygrania takiej whitelisty. Tutaj dodatkowo, jak zobaczycie, to możecie dzięki takiej whiteliście od razu zakupić kartę, żeby tutaj sobie grywać w Legends of Elysium.
W takim pakiecie również będzie, no nie dla wszystkich, ale kto pierwszy, ten lepszy. Tam jest bodajże, o ile mnie pamięć nie myli, 100 figurek. Także dla pierwszych 100 osób takie figurki. No to jest, to powiem tak, no ja się nie znam, chłopaki mówili, że tutaj można było lepiej to wykonać, jak rozmawialiśmy na live'ie. No dla mnie jest spoko, tym bardziej, że mają być kolejne edycje, więc być może pierwsza w kolekcji. Pamiętajcie, że to też taka możliwość, a tu taka nocna. Tururu. O, i w nocy, i ona sobie tak świeci, można straszyć. Także na MBX będzie można zobaczyć, chyba wezmą tą figurkę. Także będą chłopaki z Legends of Elysium, więc zastanówcie się, cena 350 dolków. Szkoda, że nie tutaj w jakimś matiku tego, to byśmy jeszcze trochę przeoszczędzili. No i 8 dni, w sumie za 8 dni będzie startowała kolekcja, więc do końca tego tygodnia również na naszych kanałach otrzymacie tutaj nagrody. <laughs> Dobra, przyświęcie ludzi i działajcie. <laughs> Napędzimy na zlot, będzie, będzie, będzie. Tak jak mówiliśmy na live'ie, dla każdego będzie po działce, żeby się żyło lepiej. <laughs> Okej, przeglądamy dalej i mam bardzo dobre wieści, bo Crypto Mayhem uaktualnia grę. No i tak jak wcześniej wspominałem, głosowania DAO. Jak posiadacie jakieś NFT, jak posiadacie tokeny, to możecie brać udział w DAO, a nawet jak nie posiadacie, to też możecie brać udział i jeżeli tutaj będziecie głosować, no to też, tak jak Andrzej mówił, będą na to zwracać uwagę, tak żeby społeczność się rozwijała i generalnie pod tym względem głosowaliście, w jaki sposób ma dalej gra być rozwijana, czyli wybór poszedł w rozgrywkę, żeby zabrać określoną liczbę, zabić, nie, nie zabrać, zabić określoną liczbę przeciwników. No i w taki sposób właśnie tutaj zostało podejście i tak jak DAO chciało, tak w takim kierunku poszedł kolejny rozwój gry i nowy update. Ja potem gdzieś tam będę sobie testować i zobaczymy, jak tutaj to nam będzie śmigało. Kolejna tutaj ciekawa rzecz, to tylko Wam napomknę. Jeff Burton, CEO Founder of EA Games, przypominam, że ci od Fifki, co robią, został advisorem w gildii Play to Earn. Także jak widzicie, gaming tradycyjny już dosyć mocno spogląda w kierunku tutaj blockchain gamingu, Web3 gamingu, play to earn.
I no, wydaje mi się, że to jest tuż, tuż za rogiem. Zobaczymy, czy w ciągu tych powiedzmy niecałych 2 lat aż tak mocno to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, że w czasie nowej hossy również gaming nam wystrzeli, tak jak to było ostatnio. Lecimy z porcją ogłoszeń. Pamiętajcie, mamy nowy kod KryptoEkipa 20, 20% zniżki. Zniżki na MBX się skończyły, a u nas nigdy się nie kończą. Kryptoekipa zawsze wam jakieś wynegocjuje zniżki. Także jeżeli ktoś jeszcze się nie zdecydował, to czas się zdecydować. I ważna rzecz, jeżeli chcecie nas wspierać, oglądacie nas Maćka Moadiba, Tomka Gossa, wchodzicie na nasze Twittery, wchodzicie na Twittery Kryptoekipy. Jeżeli chociaż raz w życiu skorzystaliście z tego, co napisaliśmy, to niekoniecznie musicie nam przelewać kasę, ale taką super nagrodą to jest wejście i zostawienie serduszka pod którymś z tweetów. O, w taki sposób. Albo udostępnienie. Pamiętajcie, że tutaj na Twitterze Twitter jest bezwzględny, tak samo YouTube, więc wasza aktywność jest najbardziej tutaj jakby potrzebna, żebyśmy mogli się rozwijać i żeby te treści, które wskazujemy i te od projektów, i te, które pokazujemy jako takie informacje, docierały do szerszego grona. Pamiętajcie, że wy partycypujecie w adopcji. Wy nawet nie macie świadomości, ile takie serduszko zmienia jakby. Ten post jest jakby przez Twitter udostępniany dalej. No i wiecie, i ludzie potem patrzą, kurde, a co to są za te kryptowaluty, a z czym to się wiąże? Na przykład taki jakiś ciekawy post, który otrzymają. Więc od was również zależy, jak adopcja kryptowalut się posunie i jeżeli zależy wam na tym, a powinno, bo pamiętajcie, że to ulica będzie wchodzić na nowej hossie i dzięki temu wy zarobicie na swoich tokenach, więc lajkujcie, udostępniajcie tutaj nasze posty i innych również influencerów, czy nie wiem, twórców. O, to jest najpiękniejsze słowo, twórców, których oglądacie, czytacie, przeglądacie, bo to jest dla nas i dla was najważniejsza rzecz. Dobra, wchodzimy jeszcze na stronę Kryptoekipy. Pamiętajcie, tutaj od Maćka wjechał film, jak wykonać misję Argent. Maciek trochę w weekend popracował, dwa filmy wjeżdżały. No i o Pepe. Zobaczcie, czy Maciek zainwestował w końcu w te Pepe, czy nie zainwestował. No, zobaczymy, jak te Pepe.
Ja to w Pepe nie inwestowałem, ja to Pepe tylko shortowałem. Haha! I tyle można powiedzieć. Sport i blockchain, więc jeżeli interesujecie się również ciekawe materiały od takich projektów związanych ze sportem i blockchainem od Zielonego, od Greenboya, więc zachęcam do przeczytania artykułu. Co tydzień takie artykuły się pojawiają na naszej stronie, więc warto zobaczyć. No i rozmowy branżowe z Hubburgerem, ponieważ w dniu dzisiejszym odpalane są NFT-ki i teraz każdy z Was, jeżeli chciałby bez jakiegoś tam większego ryzyka, no, ryzyko zawsze istnieje, ale w momencie, kiedy wy prowadzicie tą firmę, to macie dużo większe ryzyko. Wiem coś o tym, bo sam prowadziłem firmę, więc to nie są proste sprawy, szczególnie w Polsce. Natomiast jeżeli chcecie partycypować jakby w prowadzeniu takiej firmy w nowych obrębach, w nowych dziedzinach technologicznych, jakim są konopie, no to właśnie poprzez taki NFT. On mało może nie kosztuje, natomiast no, im większe jest ryzyko, tym więcej musicie zapłacić. To znaczy ryzyko po stronie osób, które tworzą ten biznes. No bo gdybyście tam, nie wiem, robili księgowość, byli tam grafikami, to pewnie takiego NFT-ka jakoś tam w inny sposób udałoby się złapać. No i kolejna rzecz, Sorare, czyli inwestowanie w karty piłkarskie przed sezonem. Dzisiaj zapraszam na Crypto Football. Pokażę Wam moją pierwszą kartę Super Rare. Myślałem, że nigdy się nie dorobię takiej karty, że trzeba będzie zapłacić 100, 200, 300, nawet więcej, nawet większe kwoty, które widziałem w Super Rare. Teraz troszeczkę pospadały, ale żeby też trafić taką kartę wartościową, to nie jest proste zadanie. No i wczoraj czy w sobotę, chyba w sobotę, tak, w sobotę bardzo mocno się biłem, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić i mówię, kurde, takiej okazji może nie być. Wydaje mi się, że ktoś tam się machnął, więc wykorzystałem i z takich okazji również musicie korzystać, bo rynek nie zawsze będzie. Trzeba szybkie decyzje podejmować i mieć gdzieś tam w głowie, w jakim kierunku chcecie podążać. Więc zapraszam dzisiaj na Crypto Football, jak zwykle będzie Zielony, będzie Robert, będziemy omawiać, co się w ostatnim czasie wydarzyło, jak wygląda NBA i omówimy wszelkie sporty. A co ciekawego kupiłem? A to zapraszam na Crypto Football. To pokażę na Crypto Footballu, jaka karta wleciała. Z strony na dzisiaj to by było na tyle. Już mamy 9:34, także zapraszam na godzinę 20:00 na Crypto Football i wtedy zobaczycie, skąd się wzięła ta karta Super Rare, ile ona w rzeczywistości kosztowała. No i jak tutaj zabrać się za takie rzeczy. Przyjrzymy się też wynikom. Miały być super, wyszło jak wyszło.
Natomiast też Wam pokazywałem, że nie tylko będziemy w wyniki uderzać, ale również, żeby dobre wyniki wykonać na tutaj transferach. To, co wcześniej powiedziałem, subskrybujcie, dawajcie łapę w górę, dawajcie komentarze, udostępniajcie, no bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Miłego dzionka i widzimy się wieczorem. Na razie, heja!